A co ty szukasz?
Komórki.
A gdzie ty?
Czekaj.
A co, zgubił już?
No chyba tak.
Ja nie.
Kurczę.
A może ja mam?
A może masz ty, przez moją komórkę wziąłeś? O chorąba. A co to jest?
A to?
Co to jest?
A tutaj? Nie. No a tutaj może jest komórka?
O Jezu!
Może tutaj? Może coś jeszcze tutaj? O, może tutaj znajdę. O, tutaj nie ma. Ale o! O cholera, jeszcze tu. O, może to, o, może to, o, to, o! Nie, ja twojej komórki nie mam, a to jest
Co to jest?
to zabezpieczenie na żądło. Teraz jest po prostu wiosna, radosna, jak się spotyka panienkę, a panienka może być i tyrówka, nie wiadomo co, to po prostu trzeba wziąć balona i narzucić na żądło i po prostu zobaczyć, czy dobre te guma, jak Donald, i rozwija się tak fajnie i wchodzi i później wtykasz tą dziurę. A można
O Jezu!
w każdą dziurę można wtykać.
A ile kobieta ma dziur?
No 3.
Dobra.